Cześć, siemaneczko, elo, ja jestem Mateusz. Witajcie w kolejnym teście. A yy, w dzisiejszym teście yy, nie będziemy testować papierosów, tylko jogurcik. Bardziej kaszkę taką. A mianowicie Desella o smaku... Yy, to jest kaszka z sosem truskawkowym. Taka kaszka. Jeśli ktoś takie kaszki lubi, no to okej. Ja tam lubię. Nic do tego nie mam. Mlek... Przeczytam wam y, skład. Mleko, truskawki, cukier, śmietanka, kaszka manna z pszenicy, sok z cytryny, z koncentratu, substancja zagęszczająca, pektyny, regulator kwasowości, cytryniany wapnia. Ok, i to by było tyle, co chodzi o skład. Ogólnie bardzo lubię właśnie, ale już zjadłem tak Desella, czyli deser, deser mleczny z, o smaku czekoladowym z bitą śmietaną. Takie coś lubię, ale wypróbujemy sobie Desellę z truskawkami. Mm, ten smak. Kaszka mianowicie wygląda tak. To są truskawki, tu jest na dole kaszka. Weźmiemy ogólnie łyżeczką. Przerzućmy. Teraz to, moi widzowie, zmiksujemy i... Mmm, widzowie, to jest dobre. Dobra truskawkowa. Ja ogólnie lubię takie kaszki, ale uwielbiam wiśniową. Wiśniowa jest naprawdę przepyszna. Ale ta też nie robi za złe. Tylko mówię, że bardziej wolę. Mm. Dobra. Tylko mówię, że właśnie wolę mm, bardziej wiśniową. Ale szczerze, ta truskawkowa nie smakuje jakoś źle. Hmm. Jest dobra. Mamy godzinę czwartą pięćdziesiąt. Mm.
Good shit, widzowie. Mmm. Bajka. Widzowie, w takim czymś można się zakochać. Powiem tak, zwykła kaszka manna eee, jakoś tak nie podchodzi, ale na przykład z takimi truskawy, z truskaweczkami to już można wszamać, bo bardzo pyszna. Mm. Zaraz wam powiem, ile mi nabili, ile mamy już wyświetleń na naszym kanale. Pewnie dlatego słychać myszkę. Mm. Na naszym kanale mamy dziewięćset dziesięć wyświetleń, czyli prawie tysiąc. Hmm. Naprawdę pyszna. Więc jeśli, <clears throat> jak już mówię, polecam. Polecam każdemu spróbować. Nieważne, czy ktoś jest wybredny, czy nie. Polecam. Jest naprawdę smaczna. Wiadomo, zwykłe kaszki manny nie są takie dobre, ale szczerze to jest pyszna. Także co? Zjemy sobie na odcinku nawet, żeby wam nie było smutno, że nie zjadłem do końca. Nie. Jak ktoś mówi, żeby nie było, że was w bambuko robię, to ja sobie jeszcze ją. O. I tak wygląda kaszka manna. Właśnie z, z truskawkami. Smacznego. Hmm. Jeszcze zrobię test, ale to za chwilę. Też tej. Mm, ale nie, nie za chwilę. <clears throat> Sorry, nie za chwilę, tylko później. Test, te, <clears throat> test tej kaszki, ale wiśniowej. Zobaczycie wtedy moją reakcję. To jest pyszne. Mhm. Polecam każdemu.
Proszę bardzo. Żeby was nie robić w osła, zjadłem całe. Także co? <clears throat> Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem i komentarz. I oczywiście oglądajcie filmy. Dobijamy do tysiąca wyświetleń. Także trzymajcie się gorąco. Trzymajcie się ciepło, gorąco. Pozdrawiam Was, Mateusz. Siemano.